Yy, siemanko, ogólnie z tym łatwo i przyjemnie to jednak nie dzisiaj. Jakby coś.
No hejka, dzisiaj chciałabym porozmawiać o trochę e, ważnym temacie dla mnie, e, nawet nie trochę, tylko bardzo, bo to jest w sumie mój zawód, e, czyli o muzyce, a konkretnie o tym, jakie jest życie muzyka i <clears throat> jaką drogę musiał przejść. O rany. <clears throat> Dzisiaj porozmawiamy na temat ważny, przynajmniej dla mnie, a jest to temat ważny dlatego, że jest to mój zawód, czyli zawód muzyka. Ja jestem skrzypaczką oraz wokalistką. Śpiewam w sumie to od, wiadomo, od zawsze. Jak tylko zaczęłam mówić, to zaczęłam też śpiewać. Jako trzylatka wchodziłam na scenę i śpiewałam po prostu. I mama jak zobaczyła, że mam jakieś tam predyspozycje, jakiś tam talent, to zapisała mnie na ognisko muzyczne. I kiedy zapisała mnie na ognisko muzyczne, to tam mi średnio szło. Niestety na pianinie, no to nie było to. Ale przez to, że miałam naprawdę dobry słuch yy, i moja mama sama jest muzykiem, yy, postanowiliśmy, że i tak pójdę do szkoły muzycznej i wybraliśmy skrzypce. Yy, przyjęto mnie w ogóle z takim dość dużym uznaniem. Pamiętam, że bardzo ładnie zaśpiewałam pioseneczkę na wstępnych. I yy, no, dostałam się oczywiście. I ja skończyłam pierwszy i drugi stopień. Chodziłam też na Bednarską, na wokal estradowy, ale już zrezygnowałam, ponieważ nie łączyłam tego, nie udawało mi się już w końcu finalnie łączyć tego z studiami w Łodzi, bo ta szkoła była w Warszawie. Ja w ogóle jestem jeszcze z pomiędzy, więc no, było mi bardzo ciężko. Jak mieszkałam w Łodzi, to przez pierwszy rok, jak byłam pierwszy raz w Łodzi, drugi rok byłam w Warszawie, dojeżdżałam cały czas pociągami i po prostu to mnie tak wykończyło. Zachorowałam na anemię. No po prostu miałam, zbyt mało jadłam, zbyt mało spałam, byłam przemęczona. Jeszcze brałam izotek wtedy, więc w ogóle psycha siadła. Masakra. Może kiedyś e, będziecie chcieli posłuchać, to Wam opowiem więcej, jak, jak wyglądał ten rok, bo był naprawdę <laughs> bardzo trudny i mam dużo do powiedzenia. W każdym razie e, jestem skrzypaczką już w sumie piętnasty rok e, i no dużo, dużo grałam. Bardzo i do, do, tej, do tej pory gram. Do tej pory dużo gram i do tej pory dużo śpiewam, ale droga, jaką musiałam przejść, żeby w ogóle móc y, śpiewać, grać, y, skończyć szkołę muzyczną, była bardzo długa, kręta i pełna mm, <laughs> małych stłuczek i y, dachowania. Szkołę muzyczną wspominam hmm, Teraz już troszkę lepiej, ale kiedy z niej wychodziłam, to co... to nie, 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 nie. To było coś dla mnie okropnego, coś strasznego. Zacznijmy od tego, że y, była tam w pewnym sensie przemoc. Y, nie będę oczywiście wymieniać z imienia i nazwiska, nie mam absolutnie już y, żalu do tych osób, już to przepracowałam i y, rozumiem po prostu, że tak czasem bywa. I ja akurat byłam często dosyć ofiarą jakiegoś tam na przykład walenia w brzuch, żebym się wyprostowała pięścią bez takiego ostrzeżenia żadnego, wbijanie palców, klapa na rękę, kiedy grałam na pianinie, bo mieliśmy też obowiązkowe pianino. No, zdarzały się takie sytuacje, kiedy po prostu albo na przykład <laughs> jawne obgadywanie przez nauczyciela, w sumie to przez nauczycieli i nazywanie mnie gwiazdką, bo robiłam coś więcej. Prawdopodobnie mogłam się zachowywać jakoś inaczej, na przykład zadzierać nosa czy cokolwiek, ale nigdy nie było to zamierzone z mojej strony. W każdym razie, jak mówię, przepracowałam to, nikogo nie winię, ale chciałam się po prostu podzielić moją historią. Kiedy chodziłam do szkoły muzycznej, e, zaczynałam w klasie właśnie u jednej nauczycielki, która faworyzowała inną dziewczynkę i to było czuć, to było widać, że tamta jest lepsza, byłam porównywana. E, nie przeszkadzało mi to jakoś bardzo. Ja byłam dzieckiem, po prostu miałam fun. E, Moja mama bardziej się tym przejmowała jako muzyk, jako osoba, która naprawdę no, zależało jej na mnie i zależało na tym, żeby dobrze mi szło. E, finalnie wyszło tak, że mm, po awanturze, którą y, mój tata y, zrobił, bo już po prostu przekroczono wszelkie granice y, dotyczące mojej osoby i tego, że naprawdę byliśmy bardzo cierpliwi, przeniesiono mnie do innej wspaniałej nauczycielki, bardzo kochanej prywatnie po prostu y, moje serduszko, y, i tam u niej zostałam już do dyplomu od trzeciej klasy podstawówki, natomiast atmosfera była cały czas napięta i kiedy miałam wszystkie egzaminy, to nie stresowałam się tym, że gram na egzaminie, tylko stresowałam się obecnością poprzedniej nauczycielki. No, mój ojciec poszedł i chciał załatwić tę sprawę, chciał pokazać, że granice zostały przekroczone, być może trochę zbyt ostro. Oberwałam ja i w sumie do końca szkoły muzycznej nie było to zbyt przyjemne. Spotykanie się na korytarzu zawsze było bardzo niezręczne i po czasie na szczęście zaczęła mi odpowiadać na dzień dobry, więc <laughs> na plus. Kiedy chodziłam właśnie do tej szkoły muzycznej, bardzo dobrze mi szło. Pamiętam, że pierwszą podstawówkę to była naprawdę świetnie. Natomiast wszystko zaczęło się psuć po drugiej średniej jakoś, kiedy już poszłam do tej średniej i presja zaczęła być tak ogromna, wywierana na mnie, ja przestałam już kochać grać i to absolutnie, a już na dyplomie, spoiler alert, po prostu znienawidziłam tego instrumentu i po prostu miałam ochotę rzucić go w kąt i nigdy go już więcej nie dotknąć, ponieważ tak bardzo jaka presja była wywoływana we mnie i nawet nie mówię tutaj o nauczycielach, chociaż to no wiadomo, to jasne, ale połączenie wszystkiego, połączenie tego, że moja mama jest muzykiem i kontrolowała to, jak gram, yy, czy gram, yy, wieczne pretensje, że za mało ćwiczę, yy, ze strony różnych, yy, z różnych stron po prostu, już nie ma znaczenia, czy to był nauczyciel, czy mama, to po prostu zaczęło mnie wszystko przytłaczać. Jednocześnie zaczęłam chodzić też do liceum, które było naprawdę trudnym liceum i też wymagało ode mnie dużo poświęcenia i dużo nauki. Też były sytuacje, gdzie po prostu już ryczałam co chwilę, gdzie krzyczałam, gdzie miałam pretensje, bo moja cierpliwość również osiągnęła już szczyt. I pamiętam, że bardzo mocno zachorowałam wtedy. To był właśnie ten okres, kiedy miałam stany lękowe nasilone i depresję po prostu. Nieleczoną niestety, bo uważano, że jestem zbyt mądra na to, żeby chodzić do psychologa, że ja sobie poradzę. I zawsze to było takie, że tak, ja jestem na tyle bystra i ogarnięta, że ja sobie zawsze poradzę. I było to takie, Jezu, co byś nie zrobiła, to zawsze ta poprzeczka jest postawiona tak strasznie wysoko, nie możesz nawet poprosić o pomoc, bo musisz sobie radzić sam. I, i to było naprawdę bardzo trudne dla mnie. Pamiętam, że okres nastoletni był dla mnie po prostu katastrofą i nie dziwię się, że teraz nastolatkowie również mają podobne problemy. Ja właśnie łącząc szkołę liceum i popołudniowo, często do dwudziestej pierwszej szkołę muzyczną, jeszcze łącząc to z... W sobotę również o ósmej rano miałam zawsze zajęcia, do którejś tam. Jeszcze łącząc to z tym, że muszę poćwiczyć na tych skrzypcach, kiedy ja po prostu nienawidzę, bo zawsze za każdym razem jak grałam, to wchodził ktoś i poprawiał, kontrolował, mówił, że słabo, że jeszcze. I ja po prostu nie chciałam już. Ja na dyplomie, kiedy na początku szło mi super na dyplomie, ale potem przypomniało mi się jakby stare, stare dzieje, stare to, że sobie nie poradzę, bo jak mówię, od drugiej liceum, kiedy po prostu ta presja zaczynała wzrastać i wzrastać i wzrastać, ja sobie strasznie mówiłam, że ja kompletnie nie umiem grać. I kompletnie nie chciałam, nie umiałam, nie, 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 nie. No i w pewnym momencie po prostu strach przejął kontrolę, stres przejął kontrolę i moje po prostu przeświadczenie o tym, że ja nie potrafię i trochę zawaliłam, nawet nie trochę, zdecydowanie mogłam lepiej to zagrać, ten dyplom, ale no cóż, no było minęło, że tak powiem. Co jest najlepsze? Wiele osób, które chodziły do szkoły muzycznej, rzucają instrument kompletnie. Ja myślałam, że będę tego typu osobą, że e, tak naprawdę pójdę tam już e, dla świętego spokoju, skończę tę szkołę, bo już po prostu naprawdę była już końcówka i mówię, dobra, przetrzymam, prawda? Jakby to jest to przetrzymanie.
A finalnie wyszło tak, że ja po prostu pracuję zawodowo jako muzyk i te skrzypce są wyciągane przynajmniej dwa razy w tygodniu u mnie i śpiewam i występuję i nie wstydzę się już i nie mam stresa. I myślałam, że nigdy do tego nie dojdzie, ponieważ za każdym razem jak dotykałam skrzypiec, po prostu trzęsły mi się ręce i nie byłam w stanie nie być sztywna przy tym. A w tym momencie po prostu wychodzę na scenę, mogę improwizować, mogę śpiewać, tańczyć, bawić się i w ogóle nie ma dla mnie najmniejszego problemu. Po prostu bardzo się oswoiłam z tymi skrzypcami, są dla mnie jak przedłużenie rąk i naprawdę świetnie sobie radzę. A to wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że w końcu nikt nade mną nie stoi z batem, robię to z własnej woli i jest to dla mnie zabawa, a nie jest to dla mnie udręka, nie jest to dla mnie pokazywanie, kto jest lepszy, wyścig szczurów, bo ten wyścig szczurów, który się dzieje w szkołach muzycznych, to jest po prostu dramat. Pewnego dnia na studiach przyszedł do mnie, do nas pewien gość i był to Bartosz Józefiak, który napisał książkę Wszyscy tak jeżdżą mm, oraz inne książki <laughs> oczywiście, ale z, z tego ja i prawdopodobnie sporo osób może go najbardziej kojarzyć. I zainteresował się tematem, o którym teraz właśnie mówię, czyli o takiej toksyczności szkół muzycznych w Polsce. Jest to temat ważny i aktualny i nie mówię, że we wszystkich szkołach tak jest i nie chcę, broń Boże, naciskać na wszystkich nauczycieli i mówić, że szkoła muzyczna to jest absolutne zło, bo każdy może mieć inne doświadczenia i każdy może mieć inne wspomnienia z tej szkoły. Ja na przykład mam takie, ja mm, też inaczej może postrzegałam to wszystko. Dużo więcej zaczęłam też y, widzieć, kiedy ta presja się u mnie pojawiła. Ja zaczęłam się po prostu już bronić w pewnym momencie, więc y, mówię, to wszystko eskalowało. Y, natomiast dzięki temu, że rozmawiałam z Bartoszem, który dowiedział się właśnie o tym temacie, bo powiedziałam mu, że chciałabym napisać taki reportaż. Spotkaliśmy się, ale niestety Bartosz jest naprawdę bardzo zapracowaną osobą i niestety nie doszło do tego, że zaczęli, nie doszło do tego, że ta książka powstała. Mam dużo, bardzo dużo znajomych, koleżanek, kolegów, którzy mają podobne historie związane właśnie ze szkołami muzycznymi, również jakąś przemoc, czy słowną, czy nawet fizyczną. Osoby starsze również pamiętają to, że w szkołach muzycznych nie było kolorowo, nie było czegoś takiego jak równowaga pomiędzy profesorem a uczniem, że uczeń nie jest tylko i wyłącznie robalem do deptania, tylko również człowiekiem, który ma uczucia i sytuacje, które mogą pojawić się w tej szkole, które nie są zbyt y, nie wiem, okej, które są po prostu przekroczeniem granic, mogą potem wpłynąć w przyszłości na to dziecko i być może na to, że człowiek rzuci w kąt instrument. Nie raz, nie dwa, nie dziesięć słyszałam, że ktoś porzucił swój instrument, nawet rzucił szkołę muzyczną tylko i wyłącznie dlatego, że y, po prostu nauczyciel był do kitu. Po prostu znęcał się nad uczniem, y, był opryskliwy, y, komentował na przykład nie tylko naszą pracę, ale komentował też nasz wygląd, nasze zachowanie, ponieważ to są ludzie i ludzie zazwyczaj oceniają. Natomiast kiedy przekracza się pewne granice, i to jest nie raz, nie dwa, przekracza się te granice, no to wtedy pojawia się problem i wtedy ten problem może nie tylko wpłynąć na to, że dziecko nie chce grać na instrumencie, ale także wpłynąć na jego samoocenę oraz na przyszłość. Ja jestem przykładem tego, że szkoła muzyczna nie była najlepszym, co mnie spotkało i nie była tym, co wspominam po prostu w tym momencie jako wspaniałe lata, gdzie było beztroskie życie. No nie. Szkoła muzyczna naprawdę wspominam ją średnio i tak myślę, że zostanie już raczej. Mam nadzieję, że coś się zmieni w tym kraju, jeśli chodzi o poziom, nawet nie chodzi o poziom taki, wiecie, poziom grania, poziom wykonu, że stworzymy wspaniałych muzyków. Chodzi mi o takie dobre podejście do ucznia. I wiadomo, nie prześwietli się osoby, którą się zatrudnia, jaką jest osobą i czy będzie po prostu miała dobre podejście do ucznia. Natomiast można wprowadzić takie zmiany i ja nie byłam na tyle świadoma, że mogę podjąć jakieś kroki. Ja jestem raczej typem osoby, która jeżeli jej się coś nie podoba, to raczej to powie na głos i ja nie byłam tam święta na pewno. Przez mój niewyparzony język, bo wtedy miałam strasznie niewyparzony język, też wpadałam w dużo kłopotów i w tarapaty. Niemniej nie zmienia to faktu, że można było na przykład ze mną porozmawiać na boku, wytłumaczyć, a nie wyżywać się, komentować i wtrącać się we wszystko, a przy tym obgadywać i niemiło nazywać. Pamiętam też, że w szkole muzycznej nie za bardzo wspierali to, żebyśmy robili coś poza szkołą muzyczną, czyli ja e, nagrywam piosenki, jak pewnie wiecie, bo na drugim kanale są normalnie te piosenki i ja naprawdę bardzo dużo poświęcałam się szkole muzycznej. Ja nie musiałam chodzić na chór, ale bardzo kochałam śpiewać i bardzo kochałam moje przyjaciółki, więc, bo tam poznałam też wspaniałe przyjaciółki, dzięki Bogu. Moją przyszłą świadkową, miejmy nadzieję, kiedyś. I ja nie musiałam chodzić na ten chór, natomiast ja na ten chór chodziłam, poświęcałam na niego czas, bardzo dużo czasu, Chodziłam na orkiestrę też, więc ja naprawdę bardzo dużo tego miałam wszystkiego. Mieliśmy harmonię, kształcenie słuchu, formy muzyczne, historię. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja praktycznie nie miałam dnia wolnego. Zawsze coś tam było któregoś dnia i trzeba było na to chodzić. Ja nie ze wszystkim sobie dobrze radziłam i no ogólnie wiadomo, jak też zaczęła mi postępować depresja, to ja inaczej postrzegałam tę rzeczywistość. Ja po prostu, no wiadomo, to był dla mnie bardzo, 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 bardzo trudny czas. Pewnych rzeczy nie chce się widzieć i też nie do końca możemy zobaczyć to gołym okiem. I to jest jak najbardziej naturalne. To są tylko moje odczucia, które ja pamiętam. Pamiętam, że naprawdę było bardzo ciężko, bardzo dużo płaczu, bardzo dużo e, leżenia w łóżku i zastanawiania się, jak ja w ogóle wstanę następnego dnia i czy wstanę i co, co zrobię. Naprawdę było bardzo, bardzo ciężko. Natomiast ten film jest po to, żeby zabrać jakiś głos w tej sprawie. Natomiast mówię, dużo, dużo tego było. Wracając do tego tematu, że nie wspierano właśnie tego, co robimy poza szkołą muzyczną. Ja właśnie nagrywałam te piosenki i pamiętam, że pewnego dnia byłam na fortepianie i naprawdę ja byłam na wszystkich koncertach, praktycznie wszystkich koncertach, może tam na palcach jednej ręki policzę, na których nie mogłam być. I był taki właśnie pomysł, żeby zrobić coś. Nie pamiętam nawet co. Nie pamiętam, że przyszła pani dyrektor do mnie na pianino i że czy bym pomogła. Ja już po prostu miałam mm, okres, kiedy był, była pierwsza czy druga liceum, kiedy naprawdę było intensywnie i powiedziałam, że no już po prostu kolejnego projektu nie dam rady. I padł komentarz, to dla siebie coś robisz, dla siebie nagrywasz piosenki, a dla szkoły nie pomożesz. I takich komentarzy było masa. Yy, takich komentarzy w moją stronę, że jestem jakaś, że jestem taka, że taka, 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 że za dużo gadam, że za głośno się śmieję. To cały czas ze mną szło. Ja pamiętam, że nie było czegoś takiego, że mogłam mm, powiedzieć szczerze, co czuję i zostać zrozumiana, tylko raczej wyśmiana, bo to był taki konkurs, kto wytrzyma, kto jest dobry, kto jest najtwardszy, najsilniejszy. Okazywanie słabości było passé, po prostu. I wiadomo, w większej grupie zawsze to będzie trochę takie niezręczne, kiedy ktoś okazuje słabość. Ale ta empatia, którą ja teraz mam, właśnie wynika z tego, że wtedy potraktowano mnie jak potraktowano. I cóż, może ktoś się ze mną nie zgodzić. Ja chętnie podyskutuję. Ja teraz mówię właśnie o swoich odczuciach, o tym, że dostawałam w brzuch, że było wszystko komentowane, to co robię, jaka jestem. Oczywiście ja miałam wspaniałą panią, Od skrzypiec, która, z którą się świetnie dogadywałam, która bardzo się interesowała i naprawdę mnie słuchała, kiedy coś się u mnie działo. Natomiast były właśnie takie momenty, kiedy na przykład było C A i trzeba było pokazać, jak gram i trzeba było pojechać do Warszawy i tam się zaprezentować. Wtedy presja była tak ogromna, że przestało być miło. <laughs> I oj, to bardzo. Natomiast nigdy nie byłam bardziej szczęśliwa i nigdy, no nigdy po prostu nie poczułam większego głazu spadającego ze mnie, kiedy trzy dni przed usłyszałam, że C A nie będzie, że C A odwołali i nie jestem pewna, ale z powodu tego, że była zbyt duża presja wobec uczniów. Nie dlatego, że był koronawirus, tylko za duża presja, rozumiecie? Bo była, była za duża presja i życie muzyka naprawdę jest <laughs> bardzo trudne. Przynajmniej z moich doświadczeń tak wynika, że bycie muzykiem to jest absolutna odwaga i to jest wystawianie siebie na wszelką krytykę i wystawianie siebie na światła reflektorów, ale my kochamy ten trudny zawód i jest nam ciężko i nawet jeżeli wiemy, że będziemy oceniani, to i tak w to idziemy, bo to jest silniejsze od nas. I właśnie odkryłam to dopiero, kiedy skończyłam tę szkołę, kiedy obiecałam na dyplomie, że już nigdy nie dotknę skrzypiec, a jeśli już, to tylko będę grała w pierwszej pozycji, czyli tej takiej najprostszej, absolutnie. Natomiast stałam się skrzypaczką, stałam się wokalistką, a usłyszałam na koniec dyplomu od jednej nauczycielki, że wiedziała, że skrzypaczką nie zostanę, ale mogę spróbować ze śpiewaniem. Więc spróbowałam, proszę pani. I jestem skrzypaczką. I wokalistką też. I życzę każdemu muzykowi, który teraz jest w szkole muzycznej i który naprawdę przeżywa i cierpi, wszystko się ułoży. Trzymam strasznie za to kciuki, trzymam bardzo mocno. Pamiętajcie, żeby nie brać ze mnie przykładu i nie bać się prosić o pomoc, nie bać się pójść do specjalisty, jeżeli tego potrzebujecie. Zacząć e, brać, przyjmować leki, jeżeli tylko tego potrzebujecie. Ja osobiście robię coming out, ja biorę leki i nie wstydzę się już tego i nie wstydzę się tego, bo widać, że odżyłam dzięki nim. Widać, że bardzo ich potrzebowałam, bo po prostu wszelkie środki już mi nie pomagały. I mimo tego, że jestem bardzo silną osobą i z dosyć mocnym charakterem i bardzo taką zawziętą, to jestem też bardzo wrażliwa i yy, jeżeli po prostu moje, pół mojego życia, jak nie więcej, nawet więcej niż pół mojego życia, było po prostu dla mnie w pewnym sensie koszmarem. Ciężko, żebym sobie poradziła wchodząc w świat dorosły i żebym po prostu wiedziała wszystko i nareszcie ogarnęła życie. To niestety zostawiło na mnie taki duży odcisk, takie duże piętno, że Ciągnie się to za mną i w jakiś sposób ja bardzo, bardzo dużo rzeczy już przerobiłam. Minął czas, ja poukładałam sobie wszystko w głowie, ja już nikogo nie winię i nie czuję żalu. Po prostu pamiętam i raczej będę już pamiętać, bo było to na tyle bolesne, że zabliźniło się gdzieś po prostu we mnie i schowało się gdzieś w środku i to po prostu raczej już będzie. No cóż, trzeba o tym mówić głośno. Toksyczność w szkołach, a w szczególności w szkołach muzycznych, powinna być potępiana i powinno być więcej głosów, które powiedzą stop i które powiedzą dosyć presji, bo naprawdę może to potem oddziaływać na drugiego człowieka i może naprawdę dojść do przykrych konsekwencji. Więc to jest mój głos w tej sprawie. Liczę na to, że osoby, które naprawdę potrzebują pomocy, opowiedzą być może swoją historię, jeżeli będą tylko miały na to siły. I być może uda nam się wspólnie coś zrobić z tym zjawiskiem, które nie do końca jest w porządku. To tyle na dzisiaj. Temat uh, trudny i dla mnie dosyć też przerażający, bo boję się reakcji, czy to właśnie bliskich, czy nawet dalszych tam znajomych, więc zobaczymy. Liczę na to, że mimo wszystko było to ważne, bo chciałabym mówić o ważnych rzeczach, nie tylko o takich pierdołach, że tak powiem. No i co? No i życzę wszystkim, żeby się ułożyło. Nawet jak nie jesteście muzykami i macie po prostu ciężko w szkole, to życzę Wam, żeby wszystko się ułożyło i żebyście nie bali się prosić o pomoc.